Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim nowym filmiku i na moim kanale Agalifemoments. Wszystkich nowych witam bardzo serdecznie na moim kanale i mam nadzieję, że pozostaniecie tutaj dłużej. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na taki temat, który akurat teraz pasuje, kiedy powoli się robi ciepło, to znaczy nam się wydaje, że już niedługo jest do wiosny, no i wiadomo, zacieramy ręce, cieszymy się, no ale niekoniecznie to jest też z wiosną związane. Chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat noszenia białej bluzki, albo może inaczej, chciałabym tak może wyznać białej bluzce miłość. Może brzmi to trochę dziwacznie, ale powiem Wam, że ten temat nie jest wcale taki ignorancki. Biała bluzka. Biała bluzka, talent w łączeniu kombinacji. Wszechstronny talent. Czy to w biurze, czy na spotkaniu z klientem, czy jako codzienny towarzysz. Biała bluzka jest i pozostaje absolutnym klasyką, podstawą naszej garderoby. Możemy ją znaleźć w każdym sezonie, albo jako klasyczna biel, albo w stylu oversize. Wspaniale można ją łączyć zarówno w klasycznym stylu, ale jak i w biznesowym, ale również w kobiecych, modnych, swobodnych stylizacjach. Uwielbiam moje białe bluzki. Obojętnie, czy są one nowoczesne, czy bardziej kobiece, romantyczne, czy sportowe. Zawsze czuję się jakoś dobrze ubrana i nawet powiem Wam, że taka nawet pewniejsza siebie. W tym filmiku zabrałam najważniejsze wskazówki dotyczące białych bluzek. Od łączenia ich w biurze i na co dzień, przez różne style i pod odpowiedni spód. Czy biała bluzka to obowiązkowy element garderoby? Czy to prawda? Tak. Biała bluzka powinna znaleźć się w każdej szafie i w każdej kolekcji garderoby. Która wersja powinna być uniwersalna, zależy tylko od Ciebie. Dla każdego gustu i typu, stylu istnieje odpowiednia biała bluzka. I jestem tego 100% przekonana. Biała bluzka to inny wybór, w szczególności do biura, niezależnie od rozmowy kwalifikacyjnej, czy o rozmowę o pracę, czy z klientem albo z partnerem. I nie bez powodu jest bardzo popularna. I niekoniecznie musi być to klasyczna bluzka koszulowa. Co powiedziałabyś na przykład na zawijane elementy, Lub bardzo długą tunikę. Też brzmi to interesująco. Macie również dużo opcji, jeżeli chodzi o materiały. Poprzez sztywną bawełnę, mocną bawełnę, do bardziej delikatnych, jedwabnych materiałów, do miękkiego, lejącego jedwabiu, a zamiast kołnierzyka możesz wybrać na przykład stójkę. W biurze u Was jest może nie bardzo surowo, może bardziej na luzie. Co powiecie na to, żeby wybrać koszulę bez kołnierzyka albo bardziej rozkloszowaną? Zwłaszcza w codziennym życiu biznesowym dla kobiet ze stanowiskiem prowadzącym, kierowniczym, różne style bluzek to świetny sposób na profesjonalny wygląd, bez konieczności wyglądania na zbyt formalnym. I tutaj podam Wam 6 różnych przykładów odmian białych bluzek.
Z żabotem w formie body, prosto ścięta, taliowana, ze stójką i oversize.
Teraz zdradzę Wam trochę poufnej wiedzy. Klasyczna bluzka koszulowa zainspirowana odzieżą męską jest teraz klasyczną bluzką damską. Różnica jest taka, że zapięcie na guziki znajduje się po lewej stronie, a nie po prawej. Kołnierzyk i mankiety nie są tak mocno wzmacniane. W XIX wieku guziki stały się wtedy zaciekawieniem kobiet, bo nie było wtedy tego zestawienia zapinania z przodu. Do dziś nie wyszła koszula z mody, ponieważ można ją dostosować i podkreślić naszą stylizację. Ja na przykład lubię mocniejszą szminkę i błyszczące kolczyki dołożyć do stylizacji w białej koszuli. Coś innego już więcej niż biała koszula mogło być czasami już za dużo. A jeżeli rano zdecydujesz się spontanicznie na białą koszulę, możesz również ją założyć później, na przykład na randkę. I teraz porozmawiamy trochę o łączeniu. Szczerze mówiąc, może być ciekawiej niż łączenie białej bluzki do biznesowej spódnicy, prawda? Biała bluzka nie jest sztywna i można ją łączyć nie tylko z garniturem. I tutaj mam dla Was kilka przykładów kombinacji białej koszuli w różnych stylizacjach, na przykład z postrzępionymi jeansami w stylu vintage i butami sportowymi, swobodny zestaw z elegancką skórzaną kurtką i ekstrawaganckimi sandałkami, na przykład z kryształkami albo z jakimiś innymi dodatkami. Zamiast klasycznej spódnicy możemy ją pokombinować ze spódnicą skórzaną albo z tiulową.
Lub z satynową spódnicą. Też będzie bardzo fajny zestaw. I teraz następny punkt, który jest bardzo, bardzo ważny, to jest białą bluzkę odpowiednio dopasować, właściwie dobrać. W przypadku klasycznej białej koszuli jest dosyć ważne, że ze względu na jej wąski i dopasowany kształt, jeżeli nie jest dopasowana, od razu to można zauważyć. Jeśli masz tak zwaną figurę, to na przykład biodra, tak zwane złote biodra lub brzuszek, nasz menopauzalny brzuszek jeszcze tam czasami można fajnie zatuszować, ale na przykład może trochę więcej jak wolumen, trochę więcej ciała, to polecam wersję o prostym kroju. Materiały z mocnej bawełny lub bardzo kobiece z delikatnego, lejącego się materiału, który idealnie otuli tutaj swoją całą sylwetkę i Twoje okrągłości. Tak, to prawda. Jednak nie do każdej sylwetki można łatwo kupić klasyczny krój. Taki na przykład od razu ze sklepu, od ręki, ja na to mówię. Jeżeli masz duży biust lub figurę w literę Y, Y, to znaczy szerokie ramiona, wąską klatkę piersiową i drobną miednicę. Jeżeli będzie pasować w biuście, to będzie się w takim przypadku rozchodzić w talii. Jeżeli w talii i w biodrach. Jeżeli wybierzemy mniejszy rozmiar, będzie się rozchodzić w biuście albo na plecach. Także tak czy tak będziemy kombinować, nie będzie to dobrze wyglądać. Moja rada w tym przypadku, co nie pasuje, może zostać dopasowane. Skorzystaj z przeróbek i tutaj zwłaszcza kiedy masz dużą różnicę między piersiami a talią. Krawiec tutaj jest na wagę złota i w tym kierunku na pewno by bardzo dużo zrobiła i udałabym się wtedy do profesjonalnych rąk. Co nosić pod białą bluzkę? To jest najczęściej zadawane pytanie. Może Was to trochę zaskoczy, ale biały biustonosz nie jest tutaj dobrym wyborem, ponieważ biała bluzka rzadko całkowicie jest nieprzeźroczysta. Biały jest bardzo widoczny. Koronkowe detale też są tutaj w tym przypadku trudne. W przypadku formalnych okazji im prościej, tym lepiej. Idealne będą bezszwowe biustonosze typu t-shirt w kolorze skóry. W ten sposób nic się nie wyróżnia, a rezultat jest bardzo równomierny. Nawiasem mówiąc, odpowiednim spodem Pod białą bluzkę może być również biustonosz w kolorze na przykład brzoskwiniowym, a nawet brązowym lub morelowy albo pastelowy róż. Wszystko zależy od Twojej skóry. Wypróbuj sobie różne kolory, które do Ciebie najbardziej pasują i wtedy myślę, że wybierzesz ten właściwy kolor. Proponuję, żebyście spróbowały, jeżeli używacie białych staników, białych biustonoszy, to spróbujcie innego koloru. Też również czasami ja zakładam bardzo cieniutką bluzeczkę, która też ma właśnie taki kolor ciała i też bardzo fajnie to wygląda. Zdaje to bardzo fajnie, robi fajną robotę. I teraz przejdziemy do następnego tematu, też bardzo ważnego przy białej bluzce, to jest regularne noszenie i pranie może stopniowo zniszczyć naszą biel, to znaczy zżółknie biel, zszarzeje. Jak przywrócić bluzce biel? Świeżą biel, oświetlającą biel. Regularne dodawanie do prania sody, wszystkie plamy usuwa, wszystkie tak samo po dezodorancie różne resztki. Mocne jest również bardzo mydło żółciowe. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa, po niemiecku się nazywa Gallseife. Następnie kwas cytrynowy, wszystko wyciągnie. Ja go także używam nawet do sprzątania w domu. Proszek do pieczenia albo wybielacz do prania. I na pewno któraś z tych metod Wam się spodoba i dajcie mi znać, czego Wy używacie i czy faktycznie Wam się to wszystko sprawdza. A przy okazji białe ubrania również żółkną, kiedy leżą nienoszone w szafie przez dłuższy czas. Dlatego trzeba regularnie nosić i prać białe bluzki. Przyłapałam Was? <laughs> W takim razie czas na przegląd Waszej szafy. Koniecznie. Podsumowanie. Biała bluzka jest uniwersalna. Niezależnie od tego, czy ją nosisz na spotkanie biznesowe, czy na prezentację, czy na co dzień. Możliwości są nieograniczone. Tak więc wcale nie musi być nudna. I nie jest nudna. Życzę Wam przyjemności w noszeniu białej koszuli, eksperymentowania z nią, świeżości koszul, a przede wszystkim radości w noszeniu tych koszul i czucia się kobieco i bardzo komfortowo w białych koszulach. A na koniec chciałabym Wam powiedzieć Jak ja widzę białą bluzkę? To jest dla mnie tak trochę jak białe płótno, jak obraz na płótnie, który przyciąga wzrok tego, co najwyraźniejsze. A w tym przypadku jest osoba, która nosi tą białą bluzkę. W pewien sposób niewinna, a jednocześnie jednak jak kameleon, która równie dobrze pasuje do spódnicy, do spodni biznesowych lub sportowych, albo i do jeansów. Ale nie na darmo się mówi, że kobieta kameleonem jest. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że znalazłyście tutaj trochę dla siebie takiej inspiracji białej koszuli. Trzymajcie się bardzo cieplutko i jeżeli filmik Wam się podobał, dziękuję za lajka w górę i zapraszam do subskrypcji albo po niemiecku zum Abonnieren. Także trzymajcie się cieplutko, do następnego i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć! <laughs>